Informujemy, że strajk na P K P rozpoczął się od godziny dziewiątej trzydzieści dnia dwudziestego piątego lutego do godziny dwudziestej czwartej zero zero dnia dwudziestego szóstego lutego. Za wynikłe trudności w podróży przepraszamy.
Łódź zastrajkowała, bo rząd nie dotrzymał terminu mianowania pełnomocnika do restrukturyzacji gospodarki. O własnych siłach miasto nie zdoła odnaleźć perspektywy w nowej rzeczywistości ekonomicznej. Więcej jest na razie ofiar niż zwycięzców wolnorynkowej gry sił.
Żyje się ciężko, ja sama pracuję, mąż jest na bezrobotnym już od półtora roku i nie ma pracy dla niego. No ja dwoje dzieci mamy uczących się, także ciężko jest. No.
Pan prezydent powiedział, weźcie sprawy w swoje ręce. Było to bardzo dobre hasło, tylko niestety realizacja tego jest zupełnie różna. Weźmy sprawy w swoje ręce. Jakie ręce, kto ma wziąć i, i które ręce? Które ręce? Sprawa jest wtedy dobra, kiedy jest dobry gospodarz. Kiedy jest dobry gospodarz, kiedy ten gospodarz dba, a gospodarz musi dbać o swoje dzieci, o swoich krewnych, o wszystkich. Jeśli ten gospodarz się nie czuje gospodarzem, bo dba tylko o własną kieszeń, to to nie jest gospodarz. Bo to jest równie dobrze, by tak dbał Niemiec, tak by dbał Turek, tak by dbał Ukrainiec, bo by dbał o swoje interesy. My dbajmy w końcu o polskie interesy. To jest najważniejsze dla nas.
Normalnego człowieka w tej chwili to Piotrkowska to jest ulicą dla bogaczy, nie dla nas.
Na trzy zmiany, proszę panią. I co teraz mam? Teraz powinnam żyć, że nie powinnam sobie nawet te dziesięć deko szynki czy piętnaście żałować, a ja nie mam pieniędzy, żeby kupić.
Strajki niech będą, ponieważ oni wykończają ludzi. Oni całkiem ludzi wykończają, nic więcej nie robią.
Tylko cały czas w nas bić tych robotników? Czy teraz mamy dwoje związków, jedne solidarnościowe, drugie branżowe? Wysłowić się nie ma do kogo.
Ziemię obiecaną opuściło szczęście akurat wtedy, kiedy nadeszła wolność. Milionowa metropolia woła o ratunek.